Film będzie dla 18-latków.
Kto to do nas idzie? Gościa mamy, Hela, gościa. Zapraszamy! Zapraszamy! Czym chata bogata?
Będzie Dzięki, dzięki, ale super! Och, już się nie mogłam doczekać, żeby się z wami spotkać.
No my również tyle czasu, tyle czasu, żeśmy się nie widziały. Co tam słychać?
Ach, dobrze, dobrze, ale dziewczyny, tak mnie ostatnio strasznie, tak jestem ciekawa, Boże, tak się zastanawiam, wiecie, naprawdę.
Dobrze? No ale nad czym? Nad czym ty tak się zastanawiasz, kobieto?
No bo czy ja kiedyś, no nie wiem, no czy ja znajdę męża na przykład, albo czy ja, co mnie...
Toż ty jeszcze młoda panienka, z ciebie młodziutka.
Oj, no młoda, nie młoda, no ale wiesz...
Ale my też ostatnio z siostrą się tak zastanawiamy i zastanawiamy. No i dzisiaj chyba jest dobry dzień do tego, żeby się dowiedzieć.
Dlaczego dzisiaj? Dlaczego?
Bo dzisiaj są Andrzejki.
Andrzejki.
To jest ten najlepszy wieczór w całym roku dla wszystkich panienek, żeby się dowiedzieć.
Jezu, ale super! Panienek.
I jak, czy będzie mąż, kiedy będzie mąż, jak będzie miał na imię, co nas czeka w przyszłości.
Ale super!
Może my zostaniemy, jak nie wiem, krawcową, albo ja nie wiem.
Lekarzem!
Fryzjerką. Może tak, no musimy się jakoś dowiedzieć, ale jak?
Ale jak?
No co, no to co, od czego zaczynamy, no?
Wiecie co? Bo ja to kiedyś słyszałam, że jest taka tradycja, ale ja nie wiem, czy to jeszcze się robi, bo to było dawno temu, żeby przelewać przez klucz wosk.
No dobra, mów, mów, spróbujemy, spróbujemy. No, możemy spróbować.
I tak do miski na przykład z wodą i to, co tam wyjdzie z tego wosku, to to jest taka wróżba. Da się to zrobić?
Spróbujemy? Spróbujemy. No dobrze, to tak.
No.
Akurat przypadkiem mam klucz.
O Jezu, jaki piękny klucz.
Wielki klucz.
Widzę, że zupełnie przypadkiem masz też dzbanek z wodą.
Z dużą tutaj dziurą. Ale
Z woskiem, z woskiem.
tak, z woskiem mam. Już z siostrą wcześniej, wcześniej już stopiłyśmy świecę specjalnie.
Aha, ale super.
Wiedziałyśmy, że przyjdziesz. Wiedziałyśmy, że te wróżby to będą nasze ulubione.
Tak się cieszę.
Tak, proszę.
Nie mogę się doczekać.
Tak, mamy również tutaj miskę, żeby tutaj nam wychodziły te nasze różne kształty, które nam przepowiedzą.
Mogę pierwsza, proszę, proszę.
Dobrze, dobrze, to ja trzymam. Proszę bardzo, proszę.
Uwaga, uwaga, uwaga. I wyciągam.
Och, och, co tam ci wyszło?
Będę miała męża!
Popatrzcie, serduszko.
Ale super!
Dobrze.
O, cudowne.
Dobrze. No proszę bardzo, siostrzyczko, już, już.
Lej, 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 lej wosk.
Lej, lej.
Już leję. Co tam wyszło? Co tam wyszło? Szybko pokaż, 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 pokaż.
Co ci wyszło? Co to?
O, będę miała samochód! Trzymajcie teraz proszę, proszę,
Szybko, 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 szybko. Lej, lej, lej. O,
coś tam
co to jest?
Nie.
Co to jest?
No moim zdaniem to jest książka. Chyba zostanę naukowcem. To super, podobają się bardzo te wróżby.
Boże, jak jestem podekscytowana. Co jeszcze, co jeszcze?
Dobrze, to schowajmy, żeby się tu nie... Dobrze, przyszłość jest już znana.
Co jeszcze, co jeszcze?
No to może teraz, która pierwsza wyjdzie za mąż? Niby tutaj koleżanka wróżbę tutaj miała, że wyjdzie za mąż, ale może my wyjdziemy pierwsze?
My nie wiemy jeszcze, tak? No nie wiem, nie wiem.
Chciałaby się dowiedzieć. Rok temu nam też wyszło serduszko w wosku, więc może, dobrze, dobrze. No to kobitki, no to butki trzeba zdjąć. Mam nadzieję, że kąpiel była.
Och, była świeże dziś rajstopy założyłem. I co z tym butem?
Ojej. No to trzeba tak.
Co z tym butem?
Tradycja mówi, że trzeba zacząć od startu. Meta jest przy drzwiach. Który but pierwszy? Najpierw jeden, potem drugi, potem trzeci. Który but pierwszy dojdzie do drzwi, ta pierwsza zostanie mężatką.
Cicho. Ciekawe.
Zaczynamy tutaj, no ja nie wiem, no tutaj może, o, tutaj. Pozwolicie, że ja będę pierwsza?
No dobrze, dobrze.
Proszę bardzo. Ops, teraz ja. I mój, i mój.
I mój.
I uwaga, skończyły się buty, bo trzech nóg nie mamy, no to od tyłu.
I raz, i uwaga!
Hops. Coraz bliżej, coraz bliżej.
Która pierwsza? O, zakręcę, zakręcę.
To może będę ja? No może za małą gierkę panna ma. Och, och, och!
Co ty tak robisz?
Dobrze, buty na nogi, czyli ja pierwsza wyjdę za
Ale super!
Oglądać, a
mąż.
Ale super!
nie tak się cieszę.
Te wróżby, uwielbiam te wróżby, powiem szczerze, dobrze.
Ja też! Ja też. To możemy, zaprosimy nasze przedszkolaki do zabawy.
Czekała na następny rok. No, oczywiście chcecie się pobawić z nami.
Co wy na to? Chcę sprawdzić.
Widzicie, ile to radości nam sprawia, to wam to już w ogóle.
Ale jakie to jest emocjonujące. To co?
Dobrze.
Zrobimy sobie wróżby andrzejkowe?
Dobrze.
Ale czekajcie, a co to w ogóle są te Andrzejki? Co to jest?
Ja nie wiem.
No nie wiem, nie wiem.
Ja To jest takie...
Ja też nie wiem.
Ja wiem. To jest imieniny Andrzeja. Kto ma na imię?
A ja znam takiego jednego Andrzeja, znam.
Andrzeja!
Czasem na świetlicy z nim tam na dożynkach tańcowałam.
Andrzeja! Andrzeja!
Zraz się zdarzyło.
Mój tata się nazywa Andrzej.
Proszę.
A mój też. Gdzie specjalnie ludzie mogą oglądać fajerwerki i robić co chcą w nocy.
Mogą. Mogą, mogą, oczywiście, że mogą, ale tak naprawdę to te Andrzejki to jest taka starodawna tradycja, bardzo, bardzo stara.
Mój tata też.
Czasem niektórzy mówią, że sięga gdzieś tam hen starożytnej Grecji nawet. Tak naprawdę to nie do końca wiadomo, od czego się to zaczęło. Ale tradycyjnie w Polsce robiło się tak, że w dniu <clears throat> 30 listopada, czyli w imieniny Andrzeja, świętego Andrzeja, było robione tak, że panny, które chciały sobie wywróżyć przyszłość, tak jak my tu przed chwilą, stosowały różne metody. A to lanie wosku, a to stawianie butów do drzwi, a to rzucanie monetą, a to przekłuwanie serca, żeby sprawdzić, jak na imię może mieć mąż przyszły. Bardzo dużo wróżb wymyślano i taka tradycja została do dziś. I my dziś z okazji Dnia Andrzeja, czyli 30 listopada dziś mamy, moi drodzy, to dziś dlatego będziemy sobie wróżyć. Tak jak my tutaj przed chwilą. Super?
Tak!
Fajnie?
Będziemy tak przelewać?
Będziemy!
Będziecie, oczywiście.
Oczywiście, że tak!
Myśl, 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 co tam byś chciała, żeby ci...
Tak, po kropelce, po kropelce.
Po kropelce.
O, la, la, la.
Ulala.
Po co wyszło?
No.
Też jakieś serduszko.
Co to wyszło, co to wyszło?
To jest?
Każdy może swoją wróżbę do domu zabrać.
Ulala, no.
Trzymaj, Ninusia, potem będziemy oglądać.
Proszę. Taki kształt Polski?
Tylko uważaj, żeby się nie zniszczyło. Proszę, tylko uważajcie, żeby nie zniszczyć.
Trzymaj mocno. Coś z Harry'ego Pottera myślisz, że chcesz?
Wyglądam jestem tutaj.
O, ciekawe, ciekawe, co to wyjdzie tutaj.
No, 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 no.
To nie gdzie? No,
Uuu.
anioł.
Anioł, no, widzisz?
Anioł, faktycznie.
Faktycznie, anioł stróż. Dobrze.
Zwierzę, tutaj głowa, a tu ogon?
Ja mam wielbłąda jakiegoś.
Może to jest jakiś dinozaur, może do jakiegoś parku dinozaurów pojedziesz na przykład.
A ja mam chyba jakiś panie Mikołaj. Ja też.
Kajcia, kręć skarbie, ja trzymam. Mocno.
Nie wiemy.
Pielęgniarka chyba też wyszła. Czy to możliwe? Kaja, byś chciała być pielęgniarką? No, Laurka.
Ja wolałem strażak.
Policjantką będziesz.
Dobra.
Strzeliłeś.
No najbliżej to tutaj mam imię Paweł. Znasz jakiegoś Pawła?
No, przyszła żona albo jakaś przyjaciółka.
O, to poznasz, moja droga, poznasz. Troszkę, proszę.
Nie. Mój Adam.
Oj, tu znowu Paweł. Coś w tego Pawła to dziś dziewczęta celują. Nina swój jeden but.
No.
Dobrze, i na bok Nina odchodzi.
I na koniec.
I następny, i na koniec. Idzie Nina, idzie na koniec. I na koniec. I na koniec.
Zosia będzie?
Nie, jeszcze nie, Laura.
No, jeszcze.
Ojejku, blisko, blisko.
No, Pola, dajesz.
Uwaga!
I Pola!
Pola!
Jakie szczęście cię spotka niedługo, Pola!
Pola! Pierwsza wyjdziesz za mąż?
Albo jakieś szczęście cię spotka.
Jeden but i na koniec pociągu. Ale but! Ho, ho!
Co to będzie? Co to będzie?
Już idą, idą, idą! Uwaga!
Uwaga, kto następny?
Dobrze, już trudno, już trudno. Jeszcze ktoś tu wejdzie, Filip? O matko, matko, to jest Filip!
Filip! Filip!
Co za szczęście! Co za radość!
Noc przed Adwentem dzieją się różne cuda. Ludzie w całej Polsce od dawien dawna sobie wróżyli. Chcieli poznać, jaka ich czeka przyszłość. I wtedy najwięcej pracy miały wszystkie wiedźmy, wszystkie wróżki i wszystkie cyganki, czarownice i koty. To był ich ulubiony dzień. Dlatego dzisiaj zapraszamy Was z ciociami i my trochę też sobie powróżymy. Oj, powróżymy, powróżymy. Wróżka Wam prawdę powie, jaka Was czeka przyszłość. Do czarowania potrzebne są Wasze ręce. Będziemy tu machać, a mój czarodziejski dym na pewno Wam coś przepowie, jaka przyszłość Was niedługo czeka. Czary mary, czary mary, czary mary, hu. Czary mary, czary mary, czary mary, hu. Abracadabra, ksz, ksz. Abracadabra, ksz, ksz. Abracadabra, abracadabra, abra. Abracadabra, ksz, ksz. Abracadabra, ksz, ksz. Abracadabra, abracadabra, abra.
I myśli o swoim najskrytszym marzeniu, ale myśli, nie mówi. Myśli. I wyciąga przed siebie jedną rączkę. No musicie złapać to, co tam trafi wam do rączki. Zamykaj oczy. Zamykaj oczy, nie podglądaj, myślcie o marzeniu. Myślicie? Myślicie o marzeniu?
Tak. Tak.
Dobra, myślicie. Trzymamy w rączce. Zamykamy. Zamykamy w rączce grosik. I uwaga, uwaga, macie już to życzenie?
Tak.
To robimy.
Chuchamy na szczęście, żeby się spełniło. I słuchajcie, i teraz sprawdzimy, czy to wasze życzenie się spełni. Zaproszę może Michała? Chodź, Michał. Widzisz tą miskę? Ale stań sobie na scenie. Widzisz, stań, stań, stań na scenie. Widzisz tą miskę? Trzeba do niej trafić tym grosikiem. Da radę? Spróbuj. Brawo! No, marzenie Michała na pewno się spełni. Chodźcie po kolei, Leoś. I Kuba za Leosiem się ustawia. Brawo! Udało się! Kuba, chodź.
A ja kiedy?
Oskarek, wstajesz. Po kolei, kochanie.
Masz życzenie? Brawo! Oskarek sprawdza, czy jego życzenie się spełni. Spełni się!
Yeah! Za chwilę każdy z Was otrzyma od cioci jeden klucz. I przez tą dziurkę od klucza przelejemy magiczny wosk. A potem zobaczymy, co nam z tego wosku wyjdzie. I to, co wyjdzie, na pewno jutro się sprawdzi. Chcecie zobaczyć, co Was jutro czeka?
Jakiś koc w razie co.
No to Zofia, proszę. Trzymaj. Zobaczymy, kochanie, co Ci jutro los przyniesie. Siup. Poczekamy. Zaraz nam to zastygnie. I słuchajcie, ten wosk jest bardzo delikatny.
Oj, przepraszam.
Zosiu, musisz sobie delikatnie... Może tak? Zaraz on, kochanie, zastygnie i będziesz mogła popatrzeć, co ci wyszło. Nikoś, poproszę twój klucz. Proszę. I zobaczymy, co Nikodema jutro czeka za przygoda. Niżej, kotuś. Zobaczymy, co Nikosiowi jutro się przydarzy. O, ja tam jakiś miecz chyba widzę pod spodem. Zaraz Nikoś sobie obejrzy.
Popatrzcie!
No.
Włoski to nie lobal.
Będzie się sprawdzać chyba.
To nie lobal.
Chyba tak. Nie wiem,
Włoski to nie lobal. To włoski to nie lobal. To włoski to nie lobal.
Zobacz, co ci wyszło.
Bardzo długą skórkę. Tymonek rzuca za siebie i sprawdza, w jaki kształt mu się to ułożyło. Ale nie przed siebie, tylko za siebie. Za głowę musisz rzucić. O tak, i sprawdzaj. Co ci to przypomina?
Tor wyścigowy chyba.
Natalko.
Jej.
Może będziesz kierowcą rajdowym.
Może ty będziesz kiedyś kierowcą rajdowym, co?
Kapeć, który pierwszy dotknie tamtych drzwi, zwiastuje rychłe zaślubiny. Kto pierwszy dotknie kapciem drzwi, wyjdzie pierwszy za mąż albo pierwszy się ożeni.
Do 3 lat.
Natalka, stawiaj swój kapeć i przejdź na bok.
Samiro.
Ale bez kapcia.
Natalko, do mnie.
Tutaj Zosiu stawia swój kapciuszek. Dobrze, dziękuję. Jula tu stawia kapciuszek i leci do cioci Kasi. Antosiu, poproszę twój kapeć tu. Jeden, ten co masz w ręku. Dobra, i do cioci. Kuba, stawiaj swój kapciolek. Dzięki. Tymek.
Julka, Zosia,
Natalka.
Ale jaki
Zosia. A dziewczyną się spieszy do męża. Oj, spieszy się za mąż wyjść.
Swojego kapcia.
Już prawie, już prawie. Antek, szybko poproszę kapeć. Zobaczymy, kto pierwszy. Oj, chyba już. Chyba zaraz, za momencik.
Tymon!
Czy dotknie drzwi? Tak! Tymon pierwszy znajdzie żonę!
Tymek!
Tymek, fajnie no tutaj.
Chociaż dziewczyny chciały wygryźć.
Dziewczyny chciały.
To ja wam powiem na sam początek, skąd się wzięły Andrzejki. Bo w co się robi w Andrzejki, wiecie? Imprezy, ale kiedyś, kiedyś, dawno, dawno temu, jak nie było telewizji, jak nie było internetu, nie było zabawek takich plastikowych, fajnych, jakie wy teraz macie, to dzieci i takie dziewczyny młode i chłopaki siedzieli sobie w domach na wsi i im się trochę takimi ciemnymi wieczorami nudziło. I wszystkie panny bardzo chciały się zakochać, bardzo chciały mieć męża. No i tak siedziały i wymyśliły, że one będą próbować sobie dowiedzieć się, która z nich i czy wyjdzie za mąż.
Że niechaj przyszłość się ukaże, czary mary, wosku lanie, co ma stać się, niech się stanie. Od północy wiatr już wieje, coś się staje, coś się dzieje. Święty Andrzeju, powiedz nam, co się z nami będzie dziać. Żeby zacząć nasze andrzejkowe wróżby, musimy powiedzieć wierszyk rymowankę. Pokus, czary, mary, niech się spełnią andrzejkowe.
Tutaj są takie kulki i wasze zadanie będzie wybrać jedną. I tam jest ukryta wasza przyszłość w tej kuli. Dowiemy się, co się stanie, kim będziecie w przyszłości. Dobrze, zaczniemy, proszę Mania. Wybieraj kulę. No i otwieraj w środku.
Kim będzie Mania? Jest tam, co tam jest ukryte? Zobacz. Zobaczcie, Mania w przyszłości kim będziesz? Popatrz.
Autem. Kierowcą.
Kierowcą czego?
Autobusu.
Marianka będzie kierowcą autobusu. O, Marcinek, co wylosowałeś?
Koparkę. Koparkę!
Co tu jest?
Będzie budowniczym.
Kto rozpoznaje, co to jest za kształt, Marcin, wiesz?
On będzie pokazywał pogodę.
No właśnie, Marcin, wiesz kim będziesz? Będziesz prezenterem pogody. Czyli to się nazywa pogodynka, a ty będziesz pogodynkiem.
Uuu.
Fajnie? W telewizji?
Tak.
Jak włączycie sobie na przykład telewizor, to tam Marcinek wam powie, że jutro będzie brzydka pogoda, będzie lało. Możecie. Powiedzcie rodzicom, co dzisiaj wylosowaliście. Olek?
Okej.
Piraci? Pokaż. Wow! Olek? Olek będzie żeglarzem.
Chciałem.
Podoba ci się taki pomysł? Niesamowite rzeczy się dzisiaj dzieją, co? Wow! Ania! Ale czad!
Ale! Tam jest znak piratów.
Może zostanie tutaj ciocia na chwilę?
A to jest
Zobaczymy. No, Hela.
Hej, spotkaliśmy.
O, jestem ciekawa, co będzie. O! Co to jest?
Co ty będziesz jest?
Kto wie, co to za znak? Popatrzcie wszyscy. Hela, pokaż.
Parking! Parking! Nauka jazdy!
Nauka jazdy. Helenka, co będziesz robiła?
Lądował na farbie. Uczyła się jazdy w samochodach.
Albo innych będziesz uczyła.
Spróbuj trafić.
O!
Yeah.
Super! Dobra, to Stefcia, siadaj sobie na dywan. Twoje życzenie się spełni nawet szybko.
Chodź do mnie, Stefan.
Spełnij się, Benio! Tylko weź zakluczyj.
Ja popatrzę.
Dobrze, to popatrz.
Yeah.
Wow! Zuzu, podejście numer 2.
Super.
A ja też
To już rzucał, to siada na dywanie.
Tak.
Spełnij się! Dobrze.
Yeah.
Jedynka! Jedynka oznacza, że polecisz kiedyś na księżyc.
O, to się wiąże z tym podróżowaniem.
Z Julką, bo Julka wylosowała
Tak.
No właśnie.
rakietę.
O!
Trójka. Trójka oznacza, że wygrasz milion w totolotka.
Woo.
Tak mówię w wiadomościach.
Marysia. I Stefcia.
Dwójka! Podróż dookoła świata!
Chyba nic nie widzę. Na pewno nic
Dobra, jaki to kolor, Benio?
wcale.
Szary. Szary kolor oznacza, że uśmiechnij się, wkrótce spełnią się twoje największe marzenia.
Wow, Beniu.
O, Benio.
I wracamy!
Zabawa, zabawa.
I wędrujemy.
Zabawa, zabawa, zabawa. Moje psychologi sprawdzają.
Buty!
My to kiedyś tańczyliśmy.
Tak.
Tak. No.
A buty też chcą potańczyć.
Hania, dawaj.
I Hania, i Stefcia.
Po kolei.
I czyj ten niebieskiutki?
Ciociu, gdzie Mania?
Chłopaki, czyj kapeć?
Antoś, kapeć weź swój.
Antosia!
Antoś.
Przepraszam.
A ten czyj szary kapciolek?
To nie mój.
No to Marcinek bierz w rączkę.
Cicho, to ja wyjdę. Wyjdę mi, że wejdę za mąż w tym roku.
<laughs> Jeszcze w tym?
Nie, w tym to nie, nie, w tym to nie.
A ten?
Olek,
Oluś!
Nie!
Ole!